Dzisiaj temat dosyć istotny, bo tak naprawdę dotyczący praktycznie każdego z nas, a mowa o ustawowej emeryturze. Życzę, żeby każdego ten temat dotknął w przyszłości i żeby dożył wieku emerytalnego, ale jest to na pewno temat, który grzeje opinię publiczną i jest tematem każdej kampanii wyborczej. Po tak zwanej dużej reformie emerytalnej wiek, który obowiązywał wiek emerytalny, to 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. Nie zawsze tak było, bo jak pamiętamy, rząd koalicji PO i PSL wprowadził, o której, jeżeli dobrze pamiętam, wspominał nawet w kampanii wyborczej. Wtedy też od stycznia 2013 roku obowiązywała ustawa wprowadzona 11 maja 2012. Ta ustawa dotyczyła stopniowego podwyższania wieku emerytalnego zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Docelowo miał to być poziom 67 lat dla obu płci i to podwyższenie wieku emerytalnego miało odbyć się stopniowo dla mężczyzn do roku 2020 i dla kobiet do roku 2040. Powrót do wcześniejszych warunków miał miejsce za pierwszych rządów PiS w roku 2017. Ustawa została przegłosowana 16 listopada 2016 roku i obowiązywać miała od 1 października 2017. I tak naprawdę było to cofnięcie się do zasad, które zostały zmienione 1 stycznia 2013. Małą anegdotą może być to, że wspominałem o podwyżce wieku emerytalnego, która była tak naprawdę w kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej w 2007 roku. Natomiast z agendy ten temat zniknął już w następnych wyborach, zarówno i parlamentarnych, i prezydenckich. A sam kandydat na prezydenta Platformy Obywatelskiej, czyli Bronisław Komorowski, deklarował, że na ten moment nie widzi potrzeby podnoszenia wieku emerytalnego. Historia pokazuje, że stało się inaczej, a kampania prezydencka z 2015 roku ze strony ówczesnego kandydata PiS, czyli Andrzeja Dudy, przebiegała głównie właśnie pod hasłem obniżenia wieku emerytalnego, a bardziej powrotu do zasad, które były przed reformą. Jak mówię, ten temat przewija się bardzo, bardzo często w wszelakich kampaniach wyborczych. Mało tego, jeżeli ktoś nie pamięta, 15 października 2023 roku mieliśmy wybory parlamentarne, ale nie każdy prawdopodobnie pamięta, że wtedy też mieliśmy referendum. Finalnie, ze względu na to, że w referendum udział wzięło za mało osób, okazało się ono niewiążące, natomiast jedno z pytań znów dotyczyło wieku emerytalnego. To pytanie w referendum znane było już 12 sierpnia, wtedy też Beata Szydło ogłosiła je na jednym z wieców wyborczych, jeżeli dobrze pamiętam, i brzmiało, czy popierasz podniesienie wieku emerytalnego, w tym przywrócenie podwyższonego do 67 lat wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn. Jak można było się spodziewać, wynik był jednoznaczny. Prawie 95% osób opowiedziało się za tym, że nie. Nie ma dzisiaj to jednak znaczenia, referendum nie było wiążące, ponieważ nie wzięło w nim udziału więcej niż połowa uprawnionych do głosowania. Temat jednak na świecznik powraca i wydaje mi się, że w Polsce mamy coraz więcej świadomych osób ze względu też na coraz większy nacisk publiczny. Nie jesteśmy karmieni tylko i wyłącznie tępą propagandą, a mamy też inne źródła jak chociażby internet, w którym bardzo dużo również często się przewija na ten temat. A niewykluczone i całkiem możliwe, że przy tym wieku emerytalnym będą jeszcze jakieś zmiany w najbliższej przyszłości. I niestety, ale podejście do tego typu tematów nie jest rozpatrywane na liczbach, a jest rozpatrywane przez pryzmat światopoglądowy. W mojej opinii, zaznaczam, w mojej opinii nie byłoby w tym nic złego, jeżeli byłoby to sensownie rozpatrywane. Natomiast wydaje mi się, że niestety, ale tak nie jest. Na szybko przedstawmy sobie jedną z posłanek Platformy Obywatelskiej, a teraz Koalicji Obywatelskiej, panią Marzenę Okłę-Drewnowicz. Jeżeli dobrze policzyłem, jest to jej piąta kadencja w Sejmie Rzeczypospolitej i w obecnym rządzie Donalda Tuska jest ona panią minister do spraw polityki senioralnej. Na wydarzeniu Campus Polska Przyszłości dostała zasadne pytanie o dyskryminację właśnie w sprawie wieku emerytalnego wśród mężczyzn i wśród kobiet. Zakładam, że panu Natanowi z Opola raczej nie chodziło o kobiety, tylko o dyskryminację mężczyzn, jeżeli chodzi o wiek emerytalny. Ale nie tylko, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o tą dyskryminację, o której tutaj mówimy, to oprócz tego, że panowie odchodzą 5 lat później niż panie na emeryturę, albo żeby być bardziej precyzyjnym, osiągają wiek, w którym mogą odejść na emeryturę, to dodatkowo kobiety żyją jeszcze dłużej niż mężczyźni. Oczywiście jest to statystyka. Natomiast w wypowiedziach pani minister, ale nie tylko, słychać jasno, że politycy nieco zakłamują rzeczywistość i troszeczkę wymijająco odpowiadają na te pytania. Jasne, program Aktywny Rodzic, nieważne jaki jest, w jakimś stopniu jest to odpowiedź na to, żeby pomóc kobietom wrócić na rynek pracy. I okej, skutki co prawda są opłakane, bo już mówi się o podwyżkach za żłobki proporcjonalnie do tego, ile wynosi właśnie wsparcie w ramach tego programu. Natomiast tutaj jest mowa o aktywności zawodowej. Dalej pani minister wypowiadała się też na temat rodziców, którymi, jak zrozumiałem, znowu opiekują się kobiety. I na to odpowiedzią ma być bon senioralny. Znowu, według mnie nie jest to clue problemu, bo z tej wypowiedzi można odebrać to tak, jakby tylko kobiety zajmowały się starszymi rodzicami, którzy już potrzebują opieki, a mężczyźni nie. A jeżeli również mężczyzn miała pani minister na myśli, no to wybrzmiało to tak, jakby mężczyźni z tym nie mieli problemu. Pani minister, idąc dalej, jest zwolenniczką programów, które mają pozwolić kobietom być aktywnymi zawodowo. Tylko znowu nie jest to odpowiedź na dyskryminację, jeżeli chodzi o wiek emerytalny. No i ostatnie dosyć dziwne spostrzeżenie pani minister to edukacja mężczyzn w zakresie zdrowia. I pani minister twierdzi, że profilaktyka wśród mężczyzn jest po prostu na gorszym poziomie, dlatego też żyją krócej. Zgadzam się z panią minister, że takich czynników jest wiele, ale ten, który podała, jest według mnie troszeczkę znowu niepasujący do całego sedna sprawy. Na tym samym wydarzeniu i na takie bardzo bliźniacze pytanie również odpowiadał Włodzimierz Czarzasty, który powiedział, że również trzeba zająć się innymi tematami, na przykład tym, że kobieta, która siedzi w domu i wychowuje dziecko, ten okres będzie miała zaliczane jako staż pracy, który jest potrzebny do uzyskania praw emerytalnych. Wspomniał też o wynagrodzeniach i o równouprawnieniu w tym zakresie, a dopiero wtedy będzie można porozmawiać o równym wieku emerytalnym dla kobiet i dla mężczyzn. Znowu w mojej opinii jest to ucieczka w jakiejś formie od tematu. Nie jest to odpowiedź na pytanie, bo według mnie nie jest dzisiaj problemem wypracowanie stażu pracy, czy to przez kobiety, czy przez mężczyzn, który jest jednym z warunków do tego, żeby emeryturę uzyskać, ale sedno sprawy tkwi w wieku emerytalnym, czyli momencie przejścia na emeryturę. I nikt tak naprawdę nie odnosi się do tego, czy ten wiek powinien zostać zrównany, bo tak naprawdę o to w tym chodzi i to jest to sedno, o które chodzi pytającym. Na początku sierpnia troszeczkę więcej pary z ust puściła pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czyli minister odpowiadająca za fundusze i politykę regionalną. Tutaj bardzo celnie wspomniała o tym, że powinniśmy stawiać na pracę, żeby zapewnić emerytom godziwą emeryturę, oczywiście tym przyszłym emerytom za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Druga sprawa to aktywizacja osób, które tak naprawdę mogą przejść na emeryturę, a nie do końca będzie im się to opłacało. I ten temat rzeczywiście może w jakiejś formie pomóc i być odpowiedzią, ale dalej nie jest odpowiedzią na kluczowe pytanie o wiek emerytalny i o równouprawnienie w tej kwestii. No i również na koniec w rozmowie w Onecie to pytanie padło, czyli czy wiek emerytalny zostanie podniesiony, ale na razie mówimy tylko i wyłącznie o podniesieniu, a przecież opcje są różne na stole. Ale tutaj redaktor celnie podkreślał i dociskał panią minister, czy podniesienie wieku emerytalnego w Polsce będzie potrzebne. No i na to pytanie odpowiedź była jednoznaczna, że nie jest to wykluczane przez nią. Później prawdopodobnie odbiło się to troszeczkę negatywnie, więc mieliśmy odwracanie kota ogonem. Natomiast też kilka dni później mieliśmy stanowczą deklarację, że nie będzie podniesienia wieku emerytalnego przez ten rząd. Tak deklaruje wspomniana pani minister.
Nie ma się co dziwić, bo to prosty krok do tego, żeby przegrać następne wybory. Oczywiście politykom nie wolno wierzyć, natomiast już przepąkuje się o tym, że ustawowej podwyżki nie będzie, ale realna tak. I pytanie, co do końca to znaczy. Czy będą to rzeczywiste zachęty do tego, żeby pracować dłużej, czy może znowu w pewnym sensie mydlenie oczu. Generalnie to, o czym pani Pełczyńska-Nałęcz opowiada, ma sens, bo zachęta do dłuższej pracy powinna skutkować tym, że będziemy mieli wyższą emeryturę. Ale już widać, że nacisk społeczny i to, że politycy w kościach czują, że będzie to coraz większy problem, to ten temat coraz odważniej wchodzi na salony. Natrafiłem na bardzo ciekawą statystykę i dosyć starą, bo według źródeł Eurostatu z roku 2012 w 2001 roku Polska wypuszczała najmłodszych emerytów w Europie i były to okolice 57 lat. Co ważniejsze, u nas w Polsce żadnych zmian wieku emerytalnego na razie się nie przewiduje. W innych krajach europejskich takie zmiany są już zapowiedziane, a nawet przegłosowane. Bardzo często jest to podniesienie wieku emerytalnego do co najmniej 65 czy 67 lat dla kobiet i dla mężczyzn. Polska obecnie ma najniższy wiek emerytalny wspólnie z Austrią i jest to 60 łamane na 65. Natomiast już w 2033 roku w Austrii ten wiek emerytalny ma być zrównany. Kolejnym krajem, który ma dosyć niski wiek emerytalny, to na przykład Rumunia. Kobiety 61, mężczyźni 65. Natomiast ma to być już dla kobiet 63 od 2030 roku. Równy wiek emerytalny jest na przykład we Francji, jest to 62 lata, w Szwecji tutaj mamy 63 lata od 2023 roku, 63 lata również na Malcie, ale od 2027 już to będzie 65 lat dla obu płci. Czechy to również 63 lata, natomiast już od 2030 będzie to 65 lat dla obu płci. A więc tak naprawdę wiele krajów, mimo że ma może nawet i porównywalny wiek emerytalny, to w planach jest już podwyższenie tego wieku emerytalnego i prawdopodobnie będziemy zmierzać do coraz wyższego wieku emerytalnego w krajach rozwiniętych. No więc patrząc na to chłodno, no to Polska ma najniższy wiek emerytalny dla kobiet, łącznie z Austrią, natomiast Austria już ma zaplanowaną zmianę tego wieku emerytalnego. Ale tak jak wspomniałem, debata emerytalna w Polsce opiera się tak naprawdę na zasadzie tego, co na przyszłe wybory w kampanii powiedzieć wyborcom. Ubolewam nad tym, że nie uświadamia się ludzi na temat tego, jakie będą konsekwencje niepodniesienia wieku emerytalnego, bo warto byłoby, żeby społeczeństwo było pod tym kątem wyedukowane i wtedy rzeczywiście można myśleć nad debatą, czy wiek emerytalny podwyższyć, zrównać, czy w ogóle obniżyć. Na przykład poseł Konfederacji bardzo jasno deklaruje, że Konfederacja jest za równouprawnieniem w tej materii. Ale znowu, ani nie opowiadają się za podwyższeniem wieku emerytalnego dla obu płci i zrównaniem go, ani za wyrównaniem kobiet do mężczyzn, ani za obniżeniem mężczyzn do kobiet, ale jasno deklarują, że ten wiek powinien być wyrównany. A więc tak naprawdę w polityce widzę dzisiaj trzy obozy, jeżeli chodzi o wiek emerytalny. PiS, który obecne zasady wprowadził, czy też wrócił do poprzednich i prawdopodobnie, bo jest to wygodne, nie wiem czy tak uważają, opowiada się za tym, żeby tak zostało, bo nie ma co ukrywać, emeryci to dzisiaj jest elektorat PiSu główny, dlatego też pojawiły się takie pomysły jak trzynastka czy czternastka, wpisanie tego do konstytucji i różne inne dziwne rzeczy. Dalej mamy Konfederację, która opowiada się za tym, że wiek powinien być zrównany. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni powinni mieć możliwość przejścia na emeryturę w tym samym wieku, a obecna dzisiaj koalicja rządząca, wydaje mi się, bo tutaj nie mamy jasnego stanowiska, że podskórnie czuję, że powinniśmy coś z tym wiekiem zrobić, przynajmniej go podwyższyć, ale gdzieś tam czuję, że podskórnie niestety oni wiedzą, że nie mogą sobie na to pozwolić, żeby kolejny raz nie przegrać wyborów. A więc jest to swoista gra polityczna, a nie tak naprawdę chłodne liczenie i rzeczywiście zapewnienie jakiegokolwiek funkcjonowania na emeryturze obywatelom. Mało tego, politycy patrzą niestety od wyborów do wyborów, a nie na perspektywę kilkudziesięciu lat. Bo mi tak naprawdę do obecnego wieku emerytalnego zostało kilkadziesiąt lat, ponad 30. A więc jeżeli dożyję, to władza zmieni się kilkukrotnie, polityków, których dzisiaj widzimy, pewnie już nie będziemy widzieć, a przynajmniej w większości. I nie będzie to ich problem, tylko tych, którzy w danym momencie będą rządzić. No i oczywiście nas, obywateli. A co my, obywatele, o tym myślimy? Jasno opowiadamy się według danych ZUS-owych za tym, że przechodzimy na emeryturę jak najszybciej. Ze swojego środowiska osób, które miały czy mają prawa emerytalne, nie usłyszałem ani jednego głosu, że ktokolwiek chce pracować, mając już prawa emerytalne. I według danych ze wspomnianego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli ZUS-u, za rok 2022 aż ponad 70% uprawnionych niezwłocznie przechodzi na emeryturę po osiągnięciu wieku emerytalnego. Mało tego, prawie 90% uprawnionych przeszło na tą emeryturę w ciągu pierwszego roku od uzyskania uprawnień do tej emerytury. Rok wcześniej, w 2021, od razu po uzyskaniu uprawnień do emerytury, przeszło na nią ponad 68%. W 2020 roku było to ponad 62%, a więc ten wskaźnik cały czas rośnie. Polacy przechodzą na emeryturę w najbliższym możliwym terminie, a prawie wszyscy w ciągu roku od uzyskania uprawnień do tejże emerytury. Co ważne, szybciej na emeryturę decydują się mężczyźni po uzyskaniu uprawnień do niej, ale jest to dosłownie kwestia miesięcy i po prostu czysta statystyka. Niestety jest też dużo problemów z tym związanych, bo o ile Jeżeli ktoś uzyska uprawnienia, to ma prawo przejść na emeryturę, o tyle będziemy mieli coraz mniej osób w wieku produkcyjnym, a nasza populacja będzie się zmniejszać. Więcej mówiłem o tym w filmie, który masz teraz w prawym górnym rogu na temat tego, ile twoja emerytura z ZUS wyniesie. Według danych z ONZ spadnie również liczba ludności w Polsce do 2050 roku o 5,5 miliona, natomiast liczba osób w wieku produkcyjnym o ponad 6 milionów. Dodatkowo emeryci żyją coraz dłużej, więc ci w wieku produkcyjnym na jednego emeryta po prostu muszą pracować dłużej. Wskaźnik dzietności jest na zatrważającym poziomie. Cały czas spada, mamy coraz mniej urodzeń i to też jest bardzo duży problem, bo mamy tak naprawdę koniec tej tak zwanej dywidendy demograficznej. Coraz mniej osób będzie pracowało na coraz więcej emerytów, a liczba emerytów będzie rosła i nacisk na system emerytalny czy też na opiekę zdrowotną w Polsce będzie coraz większy. A to dla nas emerytów będzie coraz poważniejszy problem. A receptą jest tak naprawdę zbudowanie sobie jakiejś przyszłości finansowej poprzez już teraz oszczędzanie z myślą o emeryturze, bo bardzo często o tym nie myślimy. Jeżeli i ty chcesz zadbać o swoją emeryturę, to po prostu zainteresuj się takimi kontami emerytalnymi jak IKE czy IKZE. Naprawdę nie warto odkładać to na później. Zapraszam też na moją serię, gdzie będę inwestował 1000 zł miesięcznie. Na tej podstawie również będzie można sobie wyciągnąć wnioski, jak sobie portfel inwestycyjny zbudować. A także zachęcam do otworzenia konta brokerskiego w XTB, które jest partnerem tego odcinka, jak i kanału, a które oferuje bardzo fajne narzędzia do tego, żeby inwestować właśnie w swoją przyszłość. Więcej informacji znajdziesz oczywiście w opisie, ale ja jeszcze dodam tylko do tego, że naprawdę nie warto zwlekać, trzeba zainteresować się tym już dzisiaj. Tym bardziej, jeżeli jesteś młody i masz jeszcze bardzo dużo czasu do tej emerytury, masz szansę na to, żeby uniezależnić się od całego tego systemu emerytalnego i nie być jedną z tych 90% osób, które jak najszybciej przechodzą na emeryturę i liczą tylko na to, że dostaną trzynastkę czy czternastkę, a wtedy może już szesnastkę czy siedemnastkę. Oszczędzać warto zawsze, a tym bardziej z myślą o swojej przyszłości. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Jeżeli masz ochotę dowiedzieć się o ZUS-ie więcej, to obejrzyj ten, który widzisz teraz na ekranie, a ja się z Wami żegnam. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!